Hej, łobuzy!
Hej kochani, dzień dobry! Słuchajcie, wzięłam się właśnie za śniadanko i tak mnie wzięło na rzodkiewki. Nie wiem, u kogo ostatnio na filmie widziałam rzodkiewki i tak stwierdziłam, że muszę jeść twarożek z rzodkiewkami. Darek poszedł kupić twarożek na dół. Mamy też bułki do tego. No po prostu tak mnie wzięło na, na takie, na taki twarożek ostatnio i moja przyjaciółka aż przyniosła nam rzodkiewki, bo u nas w sklepie nie było, ale już teraz są. Także strasznie się cieszę, będziemy mieć pyszne śniadanko. Mieszam, mieszam i mówię, za małe wzięłam naczynie, ale zrobiłam już mój serek. Patrzcie, co mój mąż wymyślił.
Ja jestem pomysłowy Dobromir.
<laughs> Pomysłowy Dobromir. Bo mam tutaj moją taśmę z włosami, którą umyłam i włosy po myciu są takie, widzicie, falujące, takie naturalne po prostu. I stwierdził, że mogę sobie tutaj kręcić, nie wysilając się na suszarce do prania. Super pomysł, Dariusz, super. Mamy też nową świeczkę odpaloną, to jest Lemon Pound Cake Pie... <laughs> Lemon Pound Cake z Village Candle i pachnie w całym domu. Te świece Village Candle są jeszcze mocniejsze niż Yankee, bardzo wam polecam. Można zamawiać z zagranicy, na przykład na Amazonie, ja kupuję w Anglii.
Ja właśnie nagrałem odcinek o jajkach i wszyscy będą próbować, czy te jajka są naprawdę dobre.
Pomidorem pyszne. Musicie spróbować.
Które są z pomidorem?
Z pomidorem pyszne?
To jest te czy te?
Te ciemniejsze.
Te. Spróbuj.
Tak.
To? Dobra.
Nie jestem starą.
Bardzo dobre.
Tak?
Mhm.
Się okaże, czy są niedobre. Ja gramy w ego, ale dzisiaj mamy straszne, skomplikowane pytania.
Gorąco, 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 gorąco.
Za gorąco. I zamówiła Karo pizzę. Czuję się, jakbym była sobota. Melanż. A tutaj, wiesz, środek tygodnia.
Chcesz, Dariusz, pokazać najdziwniejsze pytanie, jakie mieliśmy?
Jakie miałeś? A, najlepsze pytanie Olgi na dziś. Tak, łobuz, jestem w Nowym Jorku. Odgadliście, gdzie lecę na wakacje. <laughs> Olga, pokaż buciki fajne. O, o, o.
Ładne, co? Tylko już brudne w opór.
Dlaczego?
No bo białe są i się brud.
Nie dbasz, nie dbasz, nie dbasz, nie dbasz.
Ja nie dbam, ja nie dbam, ja dbam.
Tyle pieniędzy kosztuje.
Bo czarnych już nie było na stanie, wiesz?
A tu moja noga. Tu moja noga chora. Cześć Aga.
Cześć!
Zobaczcie, kto tu jest. Sunshine Natka!
Cześć! Uuu, do pięć razy sztuka już się z Olgą śmiałyśmy. Pięć razy się mijałyśmy w Warszawie.
No, wy też... A wy się widziałyście tyle razy?
My się?
Ja już się widziałam z nią chyba ze trzy razy.
A mnie zawsze nie było.
Cztery? No, my się zawsze mijałyśmy. Ty, jak ja przylatywałam, to ty odlatywałaś, albo miałaś jakieś spotkanie, albo coś.
Tylko że... Ale ja się dwa razy z tobą w Londynie widziałam.
Tak, to było, to jest najśmieszniejsze, no.
A, widzisz. Widzisz, w końcu przyszłaś do mnie, jak miałam, mam nogę rozwaloną.
Tak.
No, zobaczcie, jakie ma ładne włosy. Muszę pokazać twoje włosy, bo się patrzę i patrzę na nie.
One są do tyłka aż długie.
Ja, jakie długie, no widzę.
One są na pół złamane. No.
Takie długie, też chcę mieć takie długie.
Sześć lat hodowane.
Ja też chcę mieć takie długie.
No wierzę ci, nie podcinasz nic.
Wiesz co, teraz podcięłam pierwszy raz od trzech lat.
Przykro mi, Dariusz, ale...
Bo już mnie fryzjerka na mnie krzyczała.
O Jezu, pewnie to był ból, nie? Już więcej nie obcinam, więcej nie idę do fryzjera.
Nie. <laughs>
Damy pod spodem linka do Agi, wpadajcie na kanał.
Dziękuję.
Jak ci się podobało w Wawie?
Pierwszy raz chyba jestem zadowolona z pobytu w Warszawie.
Tak? Nie było tak źle?
Jak było w biuru?
Nie.
A w biuru byłaś?
Biuro było, w biuru było ojejku busy. W biuru były cztery godziny nagrywek.
No, to jak to w biuru.
Tak.
O Jezu.
Ale pierwszy raz chyba nie będę mówić, że byłam w tej zasranej Warszawie. Chyba pierwszy raz, <laughs> chyba pierwszy raz będę wyjeżdżać z uśmiechem na twarzy.
A wyjechałeś już Uberem?
Z Olgą dwa razy i właśnie mówiłam u siebie, że w ogóle fenomen Ubera był u mnie, jest u mnie nowością, bo ja nawet nie wiedziałam, że coś takiego istnieje.
No bo chcę ci właśnie zamówić Ubera i ten. <laughs> I chcę zobaczyć, czy będziesz zadowolona. Wczoraj jechaliśmy z panem z Ukrainy, ale dobrze znał Warszawę. Także było spoko.
Spoko koleś był.